CargoLink automatycznie nadaje kolejne numery zgodnie z przyjętą serią numeracji. W niektórych przypadkach ręczna edycja okazuje się niezbędna. Jednak warto to robić z rozwagą, bo może to powodować nieprawidłowości. W tym materiale pokażę, jak manualnie zmienić numer dokumentu. W bocznym menu wybierzmy Transport dokumenty. Zobaczymy listę wszystkich dokumentów, które zostały utworzone w naszym systemie. Aby nadać dokumentowi inny numer niż automatyczny, kliknijmy ikonę ołówka z prawej strony przy wybranym dokumencie. Pojawi się formularz. W prawym górnym rogu znajduje się pole Numer w serii. Kliknijmy na ikonę ołówka i wpiszmy numer. Następnie kliknijmy przycisk ZAPISZ. Jeżeli numer już występuje w systemie, pojawi się odpowiedni komunikat. W takiej sytuacji powinniśmy sprawdzić już występujące numery i nadać dokumentowi inny. Jeszcze raz kliknijmy ZAPISZ. Numer w serii zostanie zmieniony. Pozostała część pozostanie bez zmian. W niektórych wyjątkowych przypadkach system nie pozwoli na automatycznie nadanie numeru w serii. Obecnie na liście widzimy, że większość dokumentów jest już wystawionych i mają nadany numer. Jest też zlecenie ze statusem szkic z dnia piętnastego sierpnia. Na liście są już wystawione zlecenia z datą późniejszą. Spróbujmy zmienić status zlecenia na wystawiony. Pojawia się komunikat, że nie można użyć autonumeracji, bo istnieją nowsze dokumenty. W takiej sytuacji musimy ręcznie nadać numer tak, aby została zachowana ciągłość numeracji. Sprawdźmy, jaki numer został nadany jako ostatni, a następnie kliknijmy ikonę ołówka przy naszym zleceniu. Zmieniamy w formularzu numer serii i klikamy przycisk ZAPISZ. Widzimy, że dokument otrzymał numer i możemy zmienić jego status na wystawiony. Po powrocie na listę dokumentów zobaczymy, że zachowaliśmy ciągłość numeracji. Po utworzeniu nowego dokumentu i zmianie jego statusu na wystawiony, system automatycznie nada mu kolejny numer. Możemy również zmieniać numery dokumentów rozliczeniowych. Wystarczy, że przejdziemy w bocznym menu do rozliczenia i wybierzmy przychody. Następnie postępujemy tak samo jak w przypadku zleceń. Przy wybranej fakturze klikamy ikonę ołówka. W formularzu znajdujemy pole numer w serii w prawym górnym rogu. Klikamy ikonę ołówka i wpisujemy numer. Następnie klikamy przycisk ZAPISZ. Aby sprawdzić, jaką serię numeracji mamy ustawioną, kliknijmy na swoje imię i nazwisko nad bocznym menu. Następnie w sekcji ustawienia modułów możemy wybrać transporty lub rozliczenia, w zależności co nas interesuje. W polu seria numeracji widzimy obecnie nadaną serię w systemie. Jeżeli chcesz ją zmienić, skontaktuj się z działem wsparcia pod adresem support małpa cargo kropka link.
Skorzystaj z bezpłatnej konsultacji i dowiedz się, jak CargoLink usprawnia pracę i zwiększa zyski. Link znajdziesz w opisie. Polub film i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z nowościami w CargoLink.